Odcinek trzeci Archiwa Night City. Oglądamy.
Welcome to Night City Archives, Subfolder 1, Chapter 3, Birth of Dogtown. Night City, 2058. Savvy investors seeking to profit from booming tourism set their sights on the slums south of Heywood, hoping to turn filth into fortune. After a slew of generous donations to the city council, they're awarded exclusive construction permits. Their vision, a world-class luxury resort called Pacifica.
Trzymaj się.
The paradise quickly takes shape, built on the backs of an army of underpaid laborers. Amid development, the unification war between the NUSA and the Free States reaches California. As confidence collapses, investors pull their funds and abandon the project. In 2070, with the NUSA poised to invade, an elite unit of Militech soldiers led by veteran Colonel Kurt Hansen is tasked with securing a strategic position within Pacifica. Their orders: prepare a pathway for an
O kurde, patrzcie. Kurt z włosami. <laughs> Śmiesznie wygląda z włosami.
Pathway for an all-out offensive on Night City. But the green light is never given. The NUSA and Free States sign the Arvin Accord. Hansen and his men are ordered to stand down. The commander disobeys. 7 years have passed. Kurt is entrenched within Pacifica. His inner haven, Dogtown, is enclosed within fortified walls, a bastion for night citizens seeking to escape corporate governance.
Kurde, co jest? Soreczka.
A hideaway is enclosed within fortified walls, a bastion for night citizens seeking to escape corporate governance. A hideaway for all those with questionable pasts. In the husk of Pacifica's stadium, a black market with international reach has sprouted. Business is booming. Hansen's power steadily grows, as does the thickness of his wallet. Both Night City and the NUSA refuse to take an official stance on Pacifica's new warlord, opting instead to let sleeping dogs lie. But given recent reports of feverish activity within Dogtown's walls, it seems only a matter of time before the ticking time bomb finally explodes.
Trzymaj się, Linka. No. Kurde, akurat wzięłam jedzonko. Ale przeskoczyli te 7 lat. Byłam ciekawa, co się przez te 7 lat działo. A tutaj w sumie przeskoczyli. Do momentu, jak on zaczął się... No już był taki rozwinięty, nie? I był władcą Pacyfiki. Rządził Pacyfiku, ale... Ja jest ciekawa. Bo tu jest mowa o tym, że
ticking time bomb finally
wydaje się tylko kwestią czasu, zanim tykająca bomba zegarowa w końcu wybuchnie. I teraz pytanie, czy to chodziło o tą sytuację, którą mieliśmy w Phantom Liberty, czy to chodziło o co innego, nie? To jest ostatni, myślisz?
explodes.
A jest zarazem ostatnim, którego lot udało nam się spenetrować. Ale tutaj brakuje mi tego, co się działo w ciągu tych 7 lat właściwie, nie? Bo to jest tak 7 lat później. Ale może po prostu w tamtym momencie nic się takiego szczególnego nie działo. No. A także mamy trzyodcinkowe archiwa. Bardzo ciekawe ogólnie. Mogę powiedzieć, że bardzo fajnie rozrysowują to, jaka była historia i Night City, i ogólnie Cyberpunka. To, że w ogóle w XX wieku już były wojny nuklearne i było przerąbane, nie? A, że ten świat w ogóle jest taki zniszczony, bo nie mówi się o tym, co jest poza tym światem. Skupiamy się na Night City, a tak naprawdę chociażby z Cyberpunka możemy wynieść informację, że Polska jest teraz totalnie zalesionym krajem i tam w sumie, no nie wiem, czy tam po prostu miasta upadły, czy jak to wygląda, ale że to nie jest taki typowy kraj, nie? W porównaniu do tego, co jest teraz na przykład u nas. Zresztą Misty sama mówiła, że tam chyba żubry, nie? Że tam nad żubrami trzymają pieczeń. Nie mam <laughs> pojęcia, coś takiego było. No ale ciekawie było pokazane, że Polska no, do tego 2077 szczególnie nie dotrwała, nie? Czy widziałam foczki na twórczości? Zaraz zobaczę. Tylko właśnie w Stanach głównie tutaj się wszystko rozgrywa. No ale cóż, no fajnie byłoby, jakby się zobaczyło w sumie, jak wygląda świat ogólnie w cyberpunku, nie? Nie tylko Stany, bo w Stany to wiadomo, że one zawsze będą gdzieś tam się rozwijać. Ale inne kraje. To byłoby ciekawe, nie? Jakby Europa wyglądała w takim 2077 roku. Jakie pieczone żubry, nie pieczone żubry.
No, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Natomiast generalnie fajnie, fajnie. Szkoda, że Misty spierdzieliła w Bieszczady. No szkoda, że tylko 3 odcinki, bo ogólnie bym się chętnie w ogóle w takie coś bardziej... takim czymś bardziej bym się zainteresowała. No ale czekajcie, Kurt Hansen, czy w ogóle, czy prezydentka to jest już wymysł CDP-u, nie? No bo tak jak mówiłeś, papierowa wersja Cyberpunka skończyła się na 2020. Ja mam jakąś książkę z historią Cyberpunka. Właściwie to, znaczy co się działo mniej więcej, nie? Muszę sobie w końcu ją przeczytać. No, to tyle.